Barefooty. Pokażcie, czym jesteście. Jeśli zapakujesz stopę do niewłaściwego buta, to odbierasz sobie możliwości do swobodnego czucia podłogi. A stopa jest jak oko, to narząd zmysłowy. Dobrze dopasowane buty mogą Ci pomóc, tak jak dobrze dopasowane okulary. Czy barefooty są dobre? Na pewno mamy w nich większe czucie stopy, a większe czucie to mniej niepewności i strachu, czyli większe czucie to mniej napięcia w ciele. Natomiast jeśli zakładamy je w mieście, to jest jeden problem. Stopa nie jest płaska, więc jeśli chodzimy nie płaską stopą po płaskim terenie, to prędzej czy później wyrobimy sobie płaskostopie. Natomiast jeśli zakładamy je w naturalnym środowisku, gdzie stopa może się wykazać, barefoot będzie świetnym treningiem dla mózgu i dla stopy. W naturalnym terenie moim zdaniem same plusy, na płaskim, w domu, na siłowni, w mieście plusy i minusy. Najlepiej sprawdzić na sobie i ocenić. Chcecie film typu wielki test barefootów? Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam, Artur Karapetyan.